Nabożeństwo do świętego Józefa. Według książki Bartola Longo, miesiąc ku czci świętego Józefa. Dzień 23. Święty Józef, przykład wszystkich doskonałych cnót. Życie świętego Józefa można streścić w trzech słowach: Bieda, cierpienie i praca. Wytrzymywał wszystkie niedogodności, cierpliwie modląc się nieustannie, wszystko kierując do Boga. I to wystarczyło mu, by przewyższyć, jak mówią doktorzy Kościoła, innych świętych w niebie. W przyszłości, jaką przygotowuje mi Bóg, stanie się dla mnie możliwe i łatwe stać się świętym poprzez łaskę Bożą. O święty Józefie, spraw, abym zrozumiał wartość tych czasów, by rzeczenie, praca. Myśl o Bogu. Święty Józef żył w pokorze. Zajmował się Jezusem i Maryją, a oni dziękowali Mu swym uśmiechem. Przeszczęśliwy chwalił Boga za każde otrzymane dobro. Oto prawdziwa pokora. Bo bycie pokornym nie polega na mówieniu wszędzie, że nie jest się wcale dobrym, ponieważ ryzykuje się pogardzaniem darami Pana. Ale właśnie na przypisywaniu Bogu naszych osiągnięć, i na kierowaniu zawsze ku niemu pochwał, które są nam czynione. Bez jego pomocy, cóż dobrego moglibyśmy zrobić? Nic. Wasza inteligencja, wasze członki zostały wam dane przez niego. Jeżeli ktoś was docenia, chwali, bądźcie zadowoleni, ale jak święty Józef, przekażcie cześć Bogu. Przyzwyczajcie się, by opowiadać wszystko Bogu. Kiedy będziemy krytykowani lub poprawiani. Możemy ubolewać, ale spokojnie odpowiedzmy: jutro będę lepszy niż dziś, ponieważ posłucham głosu Boga z większą uwagą. Święty Józef żył gorliwie. Bycie gorliwym oznacza dążenie do jeszcze większej świętości, jak i chęć bycia lepszym niż wczoraj, lepszym tego wieczora niż tego ranka. To znajdować jakąś dodatkową rzecz w codziennej pracy, po to, by ją lepiej wykonywać. Górliwość to życie i przybliżanie się duszy do nieba. Na tym pewnie polegało zaangażowanie świętego Józefa, sprawianie przyjemności Jezusowi i Maryi, chęć zrobienia dla nich czegoś więcej niż dnia poprzedniego. Czy nie taka jest też miłość waszej matki względem was? Postąpcie tak również względem Jezusa, bliźniego i waszej duszy. Bóg będzie zadowolony z waszych wysiłków. Święty Józef był pełen gorliwości ku chwale Bożej. Nie ma żadnej informacji o jego apostolstwie, ale możemy zakładać, że wykorzystywał każdą okazję do mówienia o Jezusie. Czy nie mówimy chętnie o tych, których kochamy? Jego pobyt w Egipcie, jak mówi pewien autor, był przyczyną wielu nawróceń. Prawdziwy Bóg nie jest poznany, jak mówiła Maryja. I gdy zaczynali się tam modlić, przyciągali swą dobrocią innych, aż w końcu tłumaczyli innym tajemnice wiary, nie przejmując się odepchnięciem lub niedocenieniem. Jest to przykład dla nas: dobre słowo, pobożne słowo, nic nie kosztuje, a może dusza, do której jest skierowane, czeka, aby ktoś popchnął ją ku Bogu? Rozmawiajmy i my, każdego dnia, z Bogiem. Zadanie. W tym dniu postarajcie się częściej wzywać świętego Józefa, prosząc go, aby wyprosił dla was cnotę doskonałości. Ku ci świętego pokażcie, że chcecie wzrastać w świętych cnotach. Z miłości do świętego Józefa powstrzymujcie się od każdego grzechu, nawet lekkiego. Powtarzamy akt szczelisty. Święty Józefie. Wyproś dla mnie od Jezusa i Maryi łaskę doskonałości chrześcijańskiej. Spotkanie ze świętym Józefem Najwierniejszy naśladowco wcielonego słowa Najsłodszy święty Józefie, w zgodzie z twoją świętą małżonką starałeś się z wielką gorliwością powielać cnoty serca Jezusowego, utwierdzając się w nim w myślach i uczuciach. O mój chwalebny opiekunie, Wyproś dla mnie drogę upodobnienia się do Jezusa. sprawbym z Tobą i Maryją zajmował się nieustannie naśladowaniem Jego pokory, słodyczy, cierpliwości, miłości, miłosierdzia względem bliźniego i gorliwości dla chwały Ojca, a także naśladowaniem wszystkich innych Jego cnót, abym w Wielkim Dniu, rozpoznany w zgodzie z tym cudownym wzorem, został zaliczony do grona wybranych, i wprowadzony do nieba, by cieszyć się wiecznym szczęściem. Amen. Modlitwy do codziennego odmawiania w nabożeństwie do świętego Józefa. Siedem boleści świętego Józefa. Pierwsza boleść, wątpliwość porzucenia swej najcieszczej małżonki Maryi Dziewicy, chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze na wieki wieków amen Druga boleść odrzucenie betlejem przed narodzinami zbawiciela w stajni chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków amen Trzecia boleść rozlew krwi dzieciątka Jezus podczas obrzezania chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu jak była na początku teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Czwarta boleść. Ofiarowanie w świątyni przepowiednia Symeona o męce Chrystusa i cierpieniach Maryi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Piąta boleść. Ucieczka do Egiptu i lata spędzone na wygnaniu. Chwała Ojcu i Synowi... I duchowi świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki, wieków. Amen. Szósta boleść powrót do ojczyzny i pobyt w Nazarecie z obawy przed Herodem, Archelaosem. Chwała ojcu i synowi. I duchowi świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki, wieków. Amen. Siódma boleść zagubienie Jezusa w świątyni. I trzy dni niespokojnych poszukiwań. Chwała ojcu i synowi i duchowi świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Akty strzeliste. Jezu, Józefie i Maryjo, daję wam serce i duszę moją. Jezu, Józefie i Maryjo, towarzyszcie mi w momencie mej śmierci. Jezu, Józefie i Maryjo, Niech przy Was spoczywa moja dusza w pokoju. Święty Józefie, opiekunie i stróżu sanktuarium w Pompejach, módl się za nami. Modlitwa. Boże, który w niewypowiedzianej Twej dobroci zechciałeś, by powstał na ziemi Pompejów obok tronu niepokalanej dziewicy Różańca Świętego, również ołtarz jej czystego małżonka, opiekuna i stróża sanktuarium oraz wielkiej rodziny wiernych zebranej pod płaszczem Matki Miłosierdzia, spraw, by za jego wstawiennictwem ominęły nas nieszczęścia napotykane w życiu i by towarzyszył nam w godzinie naszej śmierci abyśmy zostali zaprowadzeni do nieba, by móc rozkoszować się Twoim obliczem i dziękować przez całą wieczność, przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Memorare do świętego Józefa. Pomnij o najczystszym małżonku Maryi Dziewicy, słodki opiekunie mój, święty Józefie, że nigdy nie słyszano, aby wołający o Twoją opiekę i pomoc nie został pocieszony, z tą wiarą gorliwie polecam się Tobie. Z powodu miłości, jaką darzysz Twoją niepokalaną małżonkę Maryję, upodobania, które żywisz względem sanktuarium w Pompejach, wysłuchaj mojej modlitwy. O ziemski Ojcze Zbawiciela, wysłuchaj mnie. Amen. Litania do świętego Józefa. Kyrie eleison, chryste eleison, kyrie eleison. Chryste usłysz nas, chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba, Boże, zmiłuj się nad nami. Synu odkupicielu świata, Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu święty, Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco, jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Przesławny potomku Dawida, módl się za nami. Światło patriarchów, módl się za nami. Oblubieńcze Boga Rodzicy, módl się za nami. Przeczysty Stróżu Dziewicy, módl się za nami. Żywicielu Syna Bożego, módl się za nami. Troskliwy Obrońco Chrystusa, módl się za nami. Głowo Najświętszej Rodziny, módl się za nami. Józefie Najsprawiedliwszy, módl się za nami. Józefie, najczystszy, modl się za nami. Józefie, najroztropniejszy, modl się za nami. Józefie, najmężniejszy, modl się za nami. Józefie, najposłuszniejszy, módl się za nami. Józefie, najwierniejszy, modl się za nami. Zwierciadło cierpliwości, modl się za nami. Miłośniku ubóstwa, módl się za nami. Wzorze pracujących, modl się za nami. Ozdobo życia rodzinnego, modl się za nami. Opiekunie dziewic, modl się za nami. Podporo rodzin, modl się za nami. Pociecho nieszczęśliwych, modl się za nami. Nadziejo chorych, modl się za nami. Patronie umierających, modl się za nami. Po strachu duchów piekielnych, modl się za nami. Opiekunie Kościoła Świętego, modl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Ustanowił go panem domu swego i zarządcą wszystkich posiadłości swoich. Boże Wszechmogący, który powierzyłeś początki naszego zbawienia pod troskliwą opiekę świętego Józefa, przez jego stawiennictwo pozwól swemu kościołowi wiernie współdziałać w realizacji dzieła zbawienia przez Chrystusa, pana naszego.